Hej kochani, ale piękna jesień. Ja kocham absolutnie wszystkie pory roku. Ja już zdrowa, także naprawdę warto o siebie dbać i o swój organizm, bo nawet taka mocna gorączka, której ja staram się nie zbijać, czy mocne wirusowe zakażenie trwa maksymalnie u mnie 2 dni. 3 to już jest taki maks. Więc warto dbać o siebie od środka. I widzimy się w środę na koncercie znowu w Łodzi. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Zadajcie mi dużo pytań, jak ja byłam w stanie w ogóle zaśpiewać z gorączką w chorobie we Wrocławiu. Jezu, ludzie, gdybyście wiedzieli, ile razy podczas tych ostatnich 20 paru lat ja ledwo stałam na scenie chora i śpiewałam dla was, to byście się za głowę złapali. Naprawdę, no, kilka razy na tyle tych tras koncertowych odwołałam. Naprawdę musiało być już stan <laughs> agonalny, żebym nie była w stanie się zawziąć i wystąpić. A tak to nawet sobie nie zdajecie sprawy. Poświęcać się dla publiczności warto, jak jest wspaniała. Oczywiście nie jest to tak jakościowo dobre, jak w przypadku zdrowej osoby. Natomiast nie jest to niemożliwe. Jak zobaczyliście też w poprzednich moim Instastory, wielokrotnie gram koncerty, właściwie wielokrotnie to komplement, po prostu prawie 10 lat gram koncerty z ogromnymi problemami z kręgosłupem. Wielokrotnie po koncercie nawet nie byłam w stanie zrobić dwóch kroków. Jak zdjęłam gorset, bo występowałam w gorsetach, mega sexy owszem, ale bardziej mi to pomagało stać równo i tam wywijać fikuski na scenie. Ale tak, no.